Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odbieramy nagrody za FUT Champions, za Division Rivals, yy, paczka z ikoną, paczki z UEFA Champions League, także naprawdę będzie się działo. A zanim zaczniemy, to tradycyjnie przypominam, że FIFA Points można kupić za pomocą takich kart przedpłaconych, które znajdziemy w dobrych sklepach z elektroniką. No to startujemy!
Tutta la gasolina.
I przechodzimy do nagród za Division Rivals. Jeszcze grałem podczas Ligi Mistrzów te mecze i udało się, bo utrzymaliśmy tę rangę. Weźmiemy dwie paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy niewymienne. Paczek na razie nie odkładam na tocy, bo potem i tak te dropy są tak ob-, o-, obniżone, że to nie ma za dużego sensu, przynajmniej w moim przypadku. Yy, No i teraz otwieramy, słuchajcie, pierwszą paczkę, no i liczymy. Liczymy na walkouty. Ale czy te walkouty się pojawią w pierwszej paczce za sto dwadzieścia pięć tysięcy? Nie będzie tego walkoutu. Natomiast jakieś osiem pięć chociaż. O Jezu, jak bramkarz to będzie osiem trzy, serio. Paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy i najwyższy overall osiemdziesiąt trzy Mandanda. Czy warto było? No właśnie, takie, takie pytanie sobie zadają wszyscy. Ale chyba nie, bo to jest jedyny overall osiemdziesiąt trzy w tej paczce. Wow. Dobra. I druga paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, ale chyba nie będzie boom, coś czuję. A jednak, a jednak jest walkout, dobra. I co to może być? Kto za gości? Hiszpania, S P, nie mów, że Iniesta, nie, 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 nie. No dobra, jest Iniesta, osiemdziesiąt siedem overall. Nie chcę za bardzo nawet patrzeć na tego gościa, więc od razu to pomijamy. Yy, może będzie jakiś kolejny walkout. Tutaj jest Inform też, okej. Yy, no to z tej paczki już coś mamy więcej, bo i te overale są spoko, a w duplikacie bez szału. No ale ogólnie paczka nie najgorsza. I przechodzimy teraz do nagród za Elitę dwa. W ostatni weekend dwadzieścia pięć do trzech już nawet był bilans. Yy, No i na tej Elicie dwa się zatrzymaliśmy. Wygraliśmy z gościem, yy, z top sto, właściwie z dwoma gościami z top sto. Wygraliśmy też z wiceliderem Ekstraklasa Games cztery jeden, więc no ta forma w zeszły weekend naprawdę była solidna. No ale troszkę zabrakło i tylko Elita dwa, ale w ten weekend może właśnie totalne odkucie będzie. No i zobaczmy, jakie player picki będą. W pierwszym, y, player picku co dostajemy? Dostajemy Zahaviego osiemdziesiąt pięć overall. Nie najgorzej, ale tutaj jakiś oblaczek przydałby się bardziej. Zobaczmy. Jest Jonathan Viera, ale jest też Pele. Jest też Pele ikona. Ale wybieramy Jonathana. Zobaczmy, trzeci i ostatni player pick. Okej, no to mamy mm, dwie ikony w sumie, bo jest, y, jest, jest, jest Vieira, jest Pele, więc nie mogę narzekać. Dwie ikony w trzech player pickach. Zobaczymy, co będzie dalej. Okej, no i zostały nam dwie paczki. Paczka za sto tysięcy i paczka, y, z trzema informami. No zobaczymy, jak będzie w tych wymiennych paczkach. Mam nadzieję, że będzie większe szczęście. Y, tak.
No, chociaż inform, taki plus, Nigeria. Nigeria i to będzie e, Osawe z K F C. Także witamy pana Osawę z K F C. Może coś oprócz tego Osawy jeszcze będzie w tej paczce i będzie, albo nie będzie. Uuu, la la! Radja Nainggolan i Diego Costa, więc ta paczka paradoksalnie nie taka zła, bo jak miałbym dostać jakiegoś informa Verrattiego, znaczy informa walkout Verrattiego osiem sześć, no to byłby większy płaszcz, a tutaj nie najgorzej. A teraz, moi drodzy, paczka z trzema informami dla Brysona sposobem Filipasa. Duża mieszanka i jest walkout, jest walkoucik. I zobaczmy, co tutaj nam wyskoczy. Niemiec. Nie wiem, co tam jest w sumie. Chyba nie będzie to nic dobrego. No właśnie. <laughs> Voland. Nawet jakie słabe to, że to i tak nie mamy tego szczęścia. Liczyłem, że może paradoksalnie właśnie Oblak wypadnie, chociaż taki wysoki overall. Jest za to walkout Volanda, do tego dwie paróweczki. No i to tyle. I to tyle, jeżeli chodzi o nagrody za FUT Champions. Teraz przejdziemy do paczek za Ligę Mistrzów. Okej, no a teraz zrobimy jeszcze dziesięć paczek UEFA Champions League, no i mam nadzieję, że coś ciekawego nam tutaj wypadnie, ale czy tak się stanie? Zobaczymy. Otwieramy y, pierwszą paczuchę. No i liczymy na jakiś walkout, bo nie ukrywam, że te lepsze trafy to były na PlayStation y, ostatnio jak otwierałem, natomiast na Xboxie chyba nic ciekawego oprócz tego De Gea to nie było. Na początek Donk. Y, więc ten Donk to taki trochę bąk, paradoksalnie. I oprócz tego Benaglio. Druga paczka UEFA Champions League, no i zobaczmy. Zobaczmy, bez walkoutu, ale też te wysokie overale. No na to też liczymy. Jest Brazylia, jest P O, może Dani, Mariano? Mariano, Mariano osiemdziesiąt overall. No ale przynajmniej będzie zgranie z tym poprzednim Donkiem. A oprócz tego Denisow. Także bez strzału. Zabieramy się za trzecią paczuchę. Może do trzech razy sztuka właśnie. Ale chyba nie do końca. Uwaga, zobaczmy. Jest Portugalia, jest P P i to będzie Hernani. Tak jest, jest to Hernani, siedemdziesiąt siedem overall. No dobra, oprócz tego Hernaniego coś ciekawego, Mignolet z Liverpoolu. Okej, on się może przydać, on się może przydać. Kolejna paczka numer cztery. A w czwartej paczce kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Jest Hiszpania. Bramkarz. Uuu, to będzie Iker Casillas. No tutaj wierzymy w powrót do zdrowia Ikera Casillasa. osiemdziesiąt cztery overall. Ostatnio troszkę problemów. Miejmy nadzieję, że to nie będzie Nic poważnego, chociaż wszystko na to niestety wskazuje. Iker Casillas osiemdziesiąt cztery overall, not bad. No i to może być dobry znak przed walkoutem. Jest walkout, ale jajca! No dobra, no to dawać mi ten walkout, uwaga. Kto tu będzie? Holandia? Czy to... Van Dijk chyba! O matko boska! Damian, czy ty to widzisz? Van Dijk osiemdziesiąt dziewięć overall. Tak jest, wielkie brawa dla tego pana. To jest niesamowity walkout. Uuu la la. Takie karty to ja szanuję. No i w końcu opłacało się robić te UEFA Champions League. Jak najbardziej. Takiego grajka bierzemy do klubu, no i zobaczmy, bo oprócz niego, e, w tej paczce mamy Amiriego. Ho, ho, ho. Dobra, i zobaczmy, pięć kart, y, zostało. No i teraz nie spodziewam się, żeby tutaj był walkout, ale może, y, kto to wie, może dzisiaj będzie jakieś totalne odkucie po-, właśnie ten, ale tutaj Nigeria, no to wszystko wskazuje na to, że kolejny zawodnik Galatasaray, Onyekuru, także tutaj mamy też jakiegoś kurę, kurę jakąś kurczaczka, y, z Galatasaray, do tego Diawara, także bez szału, no i cztery paczki zostały do końca. W kolejnej, kolejnej paczce też walkoutu nie widzimy, ale zobaczmy, jakie tym razem ekrany. Jeszcze jakiś, o, Holender pod Van Dijk'a. Uuu la la. Blind. O, blind jak blind. Bez strzału, ale, e, przynajmniej będzie zgranie z Van Dijkiem. Okej, trzy paczki do końca zostały. No i liczymy, że tutaj coś, e, fajnego wpadnie. No żeby ten overall jeszcze osiem cztery, osiem pięć był, to naprawdę będę zadowolony. Już nawet na ten walkout nie liczę, ale kto wie, tutaj będzie Muslera. No ej! Dostaję tylko zawodników Galatasaray? Jest Muslera osiemdziesiąt dwa. No dobra, może paradoksalnie pod jakieś zgranie, yy, będzie łatwo to potem połączyć. Do tego jest, yy, Ciorić, Korić, parówka ewentualnie, jak to woli. Yy, no dobra, dwie paczki zostały do końca. I zobaczymy, co tym razem. Tutaj też niestety walkoutu nie widzimy, ale co nam dadzą kolejne ekrany? Jest Hiszpania, jest S O. U, to niestety Ramos nie może być, ale jest Nacho Fernandez, więc to jest też super, super traf, bo osiemdziesiąt cztery overall z Realu Madryt jeszcze, no to może, to może się nam przydać, jeżeli będą faktycznie te S B C Premium, a do Van Dijk'a dołącza Alexander Arnold Schwarzenegger. Yy, także ta paczka naprawdę była całkiem ok. No i ostatnia, dziesiąta paczka. Zobaczmy, czy na samo zakończenie będą jakieś fajerwerki, czy będzie bieda totalna.
Jest Hiszpania, jest rzadki piłkarz. I to będzie i Kiko Casilla, okej. To będzie Kiko Casilla, osiemdziesiąt jeden overall. Mm, oprócz niego, co będzie w tej paczce? Oprócz niego De Sciglio, więc bez szału, ale te dziesięć paczek można powiedzieć, że naprawdę było super. Okej, moi drodzy, cały miesiąc robiliśmy to wyzwanie, czternaście zadań i czternaście wykonaliśmy. I za to otrzymujemy podstawową wersję ikony. No i teraz pytanie, czy coś ciekawego będzie, chociaż nie ukrywam, że to bardziej będzie na przepalenie Gullita, na Gullita czy na Ronaldinho, więc nie ma też wielkiego szału, żeby tutaj musiała być jakaś dobra karta, ale jak będzie Pele, Eusebio czy Cruyff, no to jesteśmy w domu. Zobaczmy, leci, leci ta paczka, żadna Bułgaria, żadna Ukraina, żadna Rosja, błagam, coś dobrego i uwaga, jest ta flara, jest ikona, jest, to są Włochy, nie, nie Inzaghi, nie, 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 no i też nie Vieri. O, mamo, Christian Vieri, zawodnik, który, który miałby problem z wywalczeniem skład, miejsca w składzie na pewno nawet ze zwykłą kartą Jezusa, czy Llorente albo Lamelą. Christian Vieri. Super karta, trzy gwiazdki sztuczek, trzy gwiazdki, cztery gwiazdki słabszej nogi, pracowitość wysoka, średnia, super, super karta. No dobra, ale to jest trzysta tysięcy gdzieś w sumie mniej więcej ta ikona kosztuje, więc na przepalenie będzie piąteczka, no i na razie. A dla tych, co zostali, paczuszka z UEFA Champions League na samo zakończenie i tym też kończymy. Na razie.